Pamiętasz dokładny moment, kiedy zdecydowałaś się milczeć, mimo że czułaś, że coś w tobie było nie tak? To nie był strach. To nie była słabość. To był wybór. Uwierzyłaś, że zachowanie spokoju było właściwą rzeczą. Ten film nie powie ci, co masz robić. Pokaże ci, co straciłaś, nie zdając sobie z tego sprawy, swoją drogą. Jaka była pierwsza sytuacja, w której przełknęłaś reakcję, którą chciałaś mieć? Odkryjmy to razem. Na początku widziałaś siebie jako kogoś wyjątkowego, spokojna, dojrzała, wyrozumiała. Byłaś tą osobą, która nie potrzebowała krzyczeć, żeby być usłyszana. Nie musiałaś walczyć o każdy szczegół, bo wiedziałaś, że jesteś silniejsza niż drobne sprzeczki. Kiedy coś cię niepokoiło, brałaś głęboki oddech i pozwalałaś temu przejść. Myślałaś, nie warto się o to kłócić. On nie zrobił tego specjalnie. Jestem ponad to. I to nie było kłamstwo. Naprawdę byłaś ponad to. Naprawdę wierzyłaś, że ta cicha siła jest tym, co wyróżnia cię od innych kobiet, które tracą kontrolę przy każdym konflikcie. Ale gdzieś pomiędzy tym, co czułaś, a tym, co postanowiłaś powiedzieć, zaczęło dziać się coś dziwnego. Nie zauważyłaś tego od razu. Nie było jasnego momentu, w którym wszystko się zmieniło. To było powolne, niemal niezauważalne. Zaczęłaś ważyć każde słowo, zanim je wypowiedziałaś. Zatrzymywać się przed każdą reakcją, jakby między tym, co czujesz, a tym, co mówisz, powstała cienka, szklana ściana. I z każdym dniem ta ściana stawała się grubsza. Kontrolowałaś swoje emocje tak dobrze, że przestałaś je w ogóle czuć w momencie, gdy się pojawiały. A mimo to wciąż wierzyłaś, że robisz właściwą rzecz. W końcu nie chciałaś stracić związku. Nie chciałaś wyglądać na tę kobietę, która robi scenę z powodu drobiazgów. Nie chciałaś być dramatyczna, przesadna, histeryczna. Te słowa krążyły w twojej głowie jak ostrzeżenie. Więc zamiast mówić, wybrałaś milczenie. Zamiast reagować, wybrałaś spokój. I powiedziałaś sobie, że to dojrzałość, że to miłość, że to siła. Ale prawda była inna. To nie była siła. To było przetrwanie. Nauczyłaś się kontrolować swoje reakcje nie dlatego, że byłaś spokojna, ale dlatego, że bałaś się tego, co się stanie, jeśli przestaniesz. Bałaś się, że jeśli powiesz prawdę, jeśli pozwolisz sobie poczuć gniew lub rozczarowanie w całej jego pełni, to wszystko się rozpadnie. A ty byłaś zbyt zmęczona, żeby pozwolić na kolejny konflikt. Więc milczałaś i nazywałaś to miłością. Wtedy zaczęłaś rozwijać pewną umiejętność, której wcześniej nie miałaś. Zanim cokolwiek powiedziałaś, przeglądałaś to mentalnie jak scenariusz. Wyobrażałaś sobie jego twarz, ton jego głosu, sposób, w jaki mogłaby zareagować na twoje słowa. Zadawałaś sobie pytania, czy to zabrzmi agresywnie, czy on poczuje się zaatakowany, czy ja przesadzam?
Każde zdanie przechodziło przez wewnętrzny filtr, który sprawdzał, czy jest wystarczająco miękkie, wystarczająco spokojne, wystarczająco bezpieczne. Twoje słowa przestały być spontaniczne, stały się strategią. Każda rozmowa wymagała planowania, jakby mówienie prawdy było czymś niebezpiecznym. I kiedy w końcu zebrałaś się na odwagę, żeby powiedzieć, że coś cię boli, że coś jest nie tak, że potrzebujesz czegoś więcej, on patrzył na ciebie z tym wyrazem twarzy, tym wyrazem, który mówił wszystko bez słów. A potem przychodziły zdania: przesadzasz, to nic takiego, robisz z tego dramat. I za każdym razem czułaś, jak coś w tobie kurczy się, cofa, wątpi. Bo jeśli on uważał, że to nic, może rzeczywiście przesadzałaś, może byłaś zbyt wrażliwa, może twoje emocje były za duże, za intensywne, za niewygodne dla tej relacji. Więc zaczęłaś dostosowywać nie tylko swoje słowa, ale swoje uczucia. Nauczyłaś się minimalizować to, co czujesz, zanim w ogóle to wypowiesz. Gniew zamieniał się w rozczarowanie. Rozczarowanie zamieniało się w smutek. A smutek... Smutek po prostu znikał w milczeniu. Kontrolowałaś swoje reakcje z taką precyzją, że przestałaś rozpoznawać, co naprawdę czujesz. Była tylko cisza. I przekonanie, że jeśli będziesz wystarczająco cicha, wystarczająco spokojna, wystarczająco wyrozumiała, to wszystko będzie dobrze. Ale to wtedy samokontrola zamieniła się w samoporzucenie. Przestałaś słuchać tego, co czujesz. Zaczęłaś słuchać tylko tego, co on definiował jako rzeczywiste. On mówił, że to nic, więc to było nic. On mówił, że przesadzasz, więc przesadzałaś. On mówił, że wszystko jest w porządku, więc wszystko było w porządku. Nawet jeśli twoje ciało krzyczało inaczej. Nawet jeśli każda komórka w tobie wiedziała, że coś jest bardzo, bardzo nie tak. Nauczyłaś się nie ufać sobie. I to była najgorsza zdrada i wtedy coś się zmieniło, nie od razu, nie w spektakularny sposób, ale zaczęłaś zauważać pewien wzorzec, który wcześniej był niewidoczny. Zauważyłaś, że nawet kiedy robiłaś wszystko, czego od ciebie oczekiwano, nawet kiedy byłaś spokojna, wyrozumiała, cicha, nic się nie poprawiło. Relacja nie stała się bliższa. Nie poczułaś się bardziej bezpieczna, przeciwnie, zaczęłaś czuć się bardziej samotna niż kiedykolwiek wcześniej. Siedziałaś obok niego i czułaś pustkę. Mówiłaś do niego i czułaś, że twoje słowa znikają w powietrzu, nieusłyszane, nieistotne. A najgorsze było to, że nie potrafiłaś zrozumieć dlaczego. Bo przecież robiłaś wszystko dobrze, prawda? Nie kłóciłaś się, nie robiłaś scen, nie domagałaś się niczego, czego nie mógł dać. Byłaś idealną partnerką, którą każdy chciałby mieć. Spokojną, cierpliwą, rozumiejącą. A jednak Coś w środku ciebie zaczęło pękać. Pojawiło się pytanie, którego nie potrafiłaś uciszyć. Jeśli milczenie było dojrzałością, dlaczego zaczęło tak boleć? Dlaczego każdy dzień wydawał się cięższy niż poprzedni? Dlaczego czułaś się tak pusta, mimo że robiłaś wszystko, żeby zachować pełnię? Zaczęłaś czuć dziwne rzeczy. Pustka tam, gdzie kiedyś była radość. Zdrętwienie tam, gdzie kiedyś było ciepło. Czasem siedziałaś sama i patrzyłaś w ścianę, próbując sobie przypomnieć, kiedy ostatnio czułaś się sobą. Kiedy ostatnio twoje słowa brzmiały jak twoje słowa, a nie jak starannie skonstruowane zdania zaprojektowane tak, żeby nikogo nie zranić, nikogo nie zdenerwować, nikogo nie odstraszyć. Kim byłaś, zanim nauczyłaś się być cicha? Kim byłaś, zanim zaczęłaś wątpić w każdą swoją emocję? I wtedy, w jednym z tych cichych momentów, poczułaś coś, czego nie spodziewałaś się poczuć. Gniew. Nie na niego, na siebie. Za to, że pozwoliłaś temu trwać tak długo. Za to, że zamilkłaś, kiedy powinnaś była krzyczeć. Za to, że nazwałaś to miłością, kiedy to było samozaparcie. Maska nie spadła z niego. Maska spadła z ciebie. I to, co zobaczyłaś pod spodem, było przerażające. Zobaczyłaś kobietę, która przestała istnieć, która zniknęła fragment po fragmencie, słowo po słowie, w imię pokoju, którego nigdy nie było. Emocje, które nie pozwoliłaś sobie poczuć, nie zniknęły. One tylko znalazły inne miejsce, żeby się wyrazić. Przeniosły się do twojego ciała. Zaczęłaś to zauważać w drobnych rzeczach. Bezsenność. Leżałaś w nocy, patrząc w sufit, z myślami, które krążyły w kółko, próbując zrozumieć, co jest nie tak. Napięcie w ramionach, które nigdy nie znikało, nawet po masażu, nawet po odpoczynku. Twoje ciało nosiło ciężar emocji, które twój umysł odmówił przyjęcia. Lęk, który pojawiał się bez powodu. Przyspieszone bicie serca w zwykłych sytuacjach. Uczucie, że musisz uciekać, ale nie wiesz dokąd. Twoje ciało wiedziało prawdę, zanim twój umysł był gotowy ją zaakceptować. Ale najgorsze nie było fizyczne zmęczenie. Najgorsze było to, że zaczęłaś tracić zaufanie do siebie samej. Kiedy czułaś gniew, zadawałaś sobie pytanie, czy to naprawdę gniew, czy po prostu jestem zmęczona? Kiedy czułaś smutek, zastanawiałaś się, czy mam prawo być smutna z powodu czegoś tak drobnego? Każda emocja przechodziła przez sąd twojego własnego umysłu, który pytał, czy to rzeczywiste? Czy to słuszne? Czy to nie przesada?
Przestałaś ufać temu, co czujesz, a kiedy nie ufasz swoim emocjom, nie ufasz sobie i wtedy zostajesz sama. Nawet w swoim własnym ciele zaczęłaś minimalizować swoją ból. Mówiłaś sobie, to nic takiego. Inni mają gorzej. Powinnam być wdzięczna. I za każdym razem, gdy to robiłaś, coś w tobie zamierało trochę bardziej, bo minimalizowanie bólu nie sprawia, że przestaje boleć. Sprawia tylko, że stajesz się obca sama dla siebie. Zaczęłaś żyć w stanie chronicznego wątpienia. Wątpiłaś w to, co pamiętasz. Wątpiłaś w to, co widziałaś. Wątpiłaś w to, czy twoje uczucia były usprawiedliwione. I w końcu zaczęłaś wątpić, czy jesteś wystarczająco dobra, żeby zasługiwać na coś więcej. Ale prawda jest taka. Nie byłaś szalona. Nie byłaś przesadna. Nie byłaś zbyt wrażliwa. Nie przesadzałaś, nie wymyślałaś rzeczy, nie byłaś problemem. Nie byłaś trudna, nie byłaś za dużo, nie byłaś szalona. I to, co czułaś, było realne. Każda emocja, którą próbowałaś zignorować, każdy niepokój, każdy lęk, każdy moment, w którym coś w tobie krzyczało, to nie jest w porządku, to wszystko było prawdziwe. Twoje ciało próbowało cię chronić, twoje emocje próbowały cię ostrzec, a ty byłaś zbyt zajęta, próbując być wystarczająco cicha, żeby usłyszeć. Więc jak zaczynasz wracać? Jak odzyskujesz siebie, kiedy przez tak długi czas byłaś kogoś innego? To nie jest konfrontacja, to nie jest walka, to nie jest dramatyczny moment, w którym wszystko się zmienia od razu. To jest powolne, świadome odzyskiwanie tego, co straciłaś. I zaczyna się od jednej prostej, bolesnej prawdy. Musisz rozpoznać koszt milczenia. Nie był to spokój, nie była to dojrzałość, to było przetrwanie. I teraz, kiedy to widzisz, możesz zacząć wybierać inaczej. Pierwsza rzecz, którą musisz zrobić, to oddzielić spokój od milczenia. Spokój to świadomy wybór. To moment, w którym czujesz emocje, rozpoznajesz ją, akceptujesz ją, a potem decydujesz, jak na nią zareagujesz. Milczenie to strach przebrany za kontrolę. To moment, w którym czujesz emocje, tłumisz ją, wątpisz w nią, a potem udajesz, że nie istnieje. Spokój daje ci siłę. Milczenie zabiera ci głos. I kiedy zaczniesz rozpoznawać różnice, kiedy zaczniesz zauważać momenty, w których milczysz z lęku, a nie z wyboru, wtedy odzyskujesz kawałek siebie z powrotem. Druga rzecz, musisz zacząć słuchać wewnętrznej reakcji, nie działając od razu. To brzmi sprzecznie, ale to najważniejszy krok. Kiedy coś cię boli, kiedy czujesz gniew, rozczarowanie, smutek, nie musisz natychmiast reagować, ale też nie możesz tego ignorować. Po prostu poczuj. Pozwól emocji być tam, gdzie jest. Nazwij ją, rozpoznaj ją.
Powiedz w myślach, to jest gniew, albo to jest rozczarowanie, albo to jest smutek. Nie osądzaj tego, nie analizuj, czy jest usprawiedliwione, po prostu pozwól temu istnieć. Bo kiedy zaczniesz znowu czuć, kiedy przestaniesz tłumić każdą emocję, zanim się pojawi, wtedy zaczniesz znowu ufać sobie. I trzecia rzecz, najtrudniejsza. Musisz przestać szukać potwierdzenia na zewnątrz. Przez tak długi czas pytałaś go, czy to, co czujesz, jest prawdziwe. Przez tak długi czas pozwalałaś mu definiować twoją rzeczywistość. Ale prawda jest taka, twoje emocje nie potrzebują jego zgody, żeby być prawdziwe. Twój ból nie potrzebuje jego walidacji, żeby być realny. Kiedy czujesz, że coś jest nie tak, to coś jest nie tak. Dla ciebie. I to wystarczy. Nie musisz go przekonywać. Nie musisz udowadniać. Nie musisz uzasadniać. Musisz tylko uwierzyć sobie. I wtedy zaczynasz żyć dla siebie, a nie dla pokoju, który nigdy nie był prawdziwy. Nie musisz robić niczego w tej chwili. Nie musisz podejmować żadnych decyzji. Nie musisz mieć wszystkiego rozwiązanego. Wystarczy, że jesteś tutaj. Wystarczy, że słuchasz. Wystarczy, że zaczynasz rozpoznawać to, co przez tak długi czas było niewidoczne. To już jest początek. To już jest zmiana. Bo kiedy przestajesz udawać, że ból nie istnieje, kiedy przestajesz nazywać milczenie siłą, kiedy przestajesz się pytać, czy twoje emocje są wystarczająco ważne, wtedy zaczynasz odzyskiwać siebie. Dziękuję, że byłaś tu ze mną. Dziękuję, że pozwoliłaś sobie poczuć. Idziemy dalej razem.